Cześć, nazywam się Benzera Jakub. Jestem kierownikiem serwisu BMW Sikora. Dzisiaj zajmiemy się tematem automatycznych skrzyni biegów. To obok silnika jeden z najważniejszych podzespołów w pojeździe. Przenosi moc i moment z silnika na koła. Na prawidłowe działanie przekładni największy wpływ ma jakość oleju oraz eksploatacja pojazdu. To właśnie olej ma największe znaczenie w prawidłowej pracy skrzyni biegów, a tym samym czerpaniu radości z jazdy. Dlatego dzisiaj postaramy się skupić na temacie związanym z wymianą oleju w automatycznych skrzyniach biegów. Postaramy się odpowiedzieć na dwa pytania. Czy jego wymiana jest niezbędna oraz kiedy wymienić olej? Wraz ze wzrostem przebiegu w Twoim samochodzie olej w skrzyni biegów zaczyna tracić swoje właściwości. Może to doprowadzić do wolniejszej zmiany biegów, większego spalania, a w najgorszych wypadkach do kosztownej awarii. Tutaj mamy przepracowany olej, tutaj widzimy świeży nowy olej. Ten proces jest prosty i bezinwazyjny. Wykonywany jest przez naszych certyfikowanych techników za pomocą odpowiedniego urządzenia. Dynamiczna wymiana oleju składa się z dwóch etapów. Pierwszego, polegającego na oczyszczeniu wewnętrznych elementów skrzyni biegów oraz drugiego, czyli wymianie oleju w całym układzie na nowy, zgodnego z zaleceniami producenta. Po wykonaniu adaptacji skrzyni biegów i jeździe próbnej proces możemy uznać za zakończony. Ten zabieg spowoduje, że skrzynia w Twoim samochodzie odwdzięczy Ci się większą dynamiką oraz dłuższą żywotnością. Dlatego nasz serwis rekomenduje pierwszą wymianę oleju w automatycznych skrzyniach biegów między 60 a 120 tysięcy kilometrów, w zależności od warunków eksploatacji. Nie olej tematu i umów się na dynamiczną wymianę oleju w jednym z naszych serwisów w Mikołowie, Bielsku Białej, Opolu oraz Lubinie. I ciesz się radością z jazdy, jaką daje Twoje BMW. Zapraszamy!